Wielka Sobota, tuż przed świętami radosnymi, cudownymi, kiedy to Jezus Chrystus zmartwychwstał. Jest to czas do wspólnego biesiadowania, ale też dzielenia się wszystkim, co do tej pory mogliśmy przygotować dla osób, które razem z nami właśnie te święta rozpoczynają. Śniadanie Wielkanocne po raz kolejny organizowane przez Partnerstwo Stare Miasto Nowe Życie, jak również Kreatywne Śródmieście. Czyli mamy tutaj cały zespół ludzi, którzy chcą pomagać, ale również chcą poświęcać swój własny czas. Więc na ten nadchodzący czas świąt, w imieniu tych, którzy dzisiaj tu zasiadają przy stole, czyli 300 osób i 100 osób, którym dowozimy paczki z wspaniałymi życzeniami, patrząc w oczy i mówiąc, jak ważny jesteś dla mnie, rozpoczynamy i jednocześnie w imieniu tych wszystkich osób składam Państwu życzenia, aby to, co Jezus ze swoim życiem przyniósł na tą ziemię, żeby stało się to objawieniem, kiedy przy stole rodzinnym będziecie zasiadać, pamiętając o tym, że wszystko może ten, który za was oddał życie, umarł, zmartwychwstał i jednocześnie darzy życiem w szczęściu, powodzeniu i w zdrowiu.